Cześć, z tej strony Troojka i witam Was w kolejnym odcinku z serii, w której omawiamy wszystkie nieodkryte miejsca w Wiedźminie trzy. Dzisiaj udajemy się do Kaer Morhen. Po bardzo długim okresie pływania łódką wreszcie schodzimy na ląd. Odcinek będzie bardzo krótki, no bo chyba wszyscy dobrze wiemy, że w Kaer Morhen nie ma zbyt wielu nieodkrytych miejsc. Ale i tak w chwili obecnej zaznaczam Wam na ekranie wszystkie pytajniki, do jakich się dzisiaj udamy. Zapraszam do oglądania. Najpierw udajemy się w to miejsce, gdzie czeka na nas strzeżony skarb. Leży on sobie tak przy drodze, a kręci się przy nim wataha wilków i jeden esker, to znaczy leszy. Walczymy sobie z potworami, a następnie możemy zgarnąć skarb ze skrzynki. Na trudność daję tutaj takie dwa na pięć. Leszy nie są łatwymi przeciwnikami, ale ten tutaj jest na poziomie dwudziestym, więc nie jest jakiś bardzo trudny. Naszym drugim i jednocześnie ostatnim znakiem zapytania, jaki odkryjemy w Kaer Morhen, jest jeszcze jeden strzeżony skarb. Tego pilnuje wiwerna na poziomie czternastym. Dookoła kręci się jeszcze jedna, ale mnie nie zaatakowała, a sobie tak po prostu latała, więc jej nie liczę. Pokonujemy potwora, a potem możemy zgarnąć sobie fantę ze skrzynki, która leży przy tym truchle konia. Ciekawe, czyj koń to był. Potem możemy sobie podziwiać naprawdę piękne widoczki. A na trudność daje jeden na pięć, powinniście dać sobie spokojnie radę. W tym miejscu niestety zakończę nasz odcinek, bo skończyły nam się nieodkryte miejsca. Cóż, już chyba wolałabym, żeby w Kaer Morhen było więcej znaków zapytania niż chociażby na Skellige. Jest tutaj jeszcze jedno miejsce mocy, ale gra z jakiegoś powodu nie liczy go jako nieodkrytego miejsca, więc po prostu zostawię to tak jak jest. Powiem tylko, że jest ono tutaj. Możemy je zgarnąć przy wykonywaniu zadania z Lambertem, kiedy idziemy do kręgu żywiołów. Ale tymczasem kończymy naszą przygodę w Kaer Morhen. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zachęcam do zostawienia łapki w górę. A jeśli masz ochotę zobaczyć więcej odcinków z tej serii, albo też mniej poważnych randomowych filmów, polecam zostawić suba. Bardzo się cieszę, kiedy nasze grono się powiększa. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!